Dzisiaj znowu poruszymy temat związany z jak wytresować smoka. Mianowicie chodzi mi o odcinek zwany Najczarniejsza Noc. Mianowicie w tym odcinku widzimy taką alternatywną historię, w której Czkawka nie trafił w Nocną Furię i nie był wielkim władcą smoków. W tej alternatywnej wersji Czkawka pracuje w kuźni i kończy robić złoty topór dla żony Sączysmarka, czyli Astrid, i w której Sączysmark jest wielkim zabójcą smoków. Oczywiście ta historia jest opowiedziana przez Astrid, która pomimo że jako jedyna drążyła temat, to nigdy nie poznała tej historii w całości. Ale jeszcze do tej historii wrócę. Jednak dzisiaj skupmy się na tym, czy gdyby faktycznie Czkawka nie był wielkim władcą smoków, to czy Sączysmark miałby jakieś szanse u Astrid? Cóż, jak można się domyślać, Sączysmark, podobnie jak Czkawka, był zauroczony w Astrid. To się przez długi czas nie zmieniło. Tylko że Astrid nie dała się tak łatwo dotknąć i wykręcała mu rękę, kiedy tylko próbował to zrobić, co w sumie nie przemówiło mu do rozsądku.
Oh, Astrid, what might have been? I won't feel pain in Valhalla.
Zacznijmy od tego, że Astrid jest wielką wojowniczką, która mimo swojej postury jest dość silna, a do tego bardzo zwinna i w sumie ktoś musiałby być od niej lepszy, żeby się chociaż nim zainteresowała. I w sumie okej, no niby jest szansa, że Sączysmark byłby lepszy od niej w zabijaniu smoków, tylko to jeszcze nie otworzyłoby mu drogi do sukcesu, gdyż wszyscy wiedzą, jaka była Astrid. Kiedy Czkawka został wybrany do zabicia smoka, ona była tak wściekła, że znalazła ten jego cichy zakątek i po prostu go pobiła.
That's for the lies. And that's for everything else.
Także sądzę, że w przypadku Sączysmarka byłoby dokładnie tak samo. Tutaj jeszcze warto wspomnieć o traumie, którą Astrid przeżyła w dzieciństwie. Chodzi o to, że do wioski Berk podlatywał świecący smok zwany Flightmare, który kiedy podleciał, to sparaliżował jej wujka, Fina, i najprawdopodobniej go zabił. Ona co prawda nie widziała swojego wujka w momencie, kiedy umierał, ale to sprawiło, że miała w sobie nienawiść do smoków, o czym już mówiłem w innym odcinku. Najprawdopodobniej przez to też nigdy się nie uśmiechała. Nawet zabijanie smoków nie sprawiało jej żadnej przyjemności. Natomiast podczas jej pierwszego lotu po raz pierwszy poczuła się szczęśliwa i po pokonaniu wielkiego smoka od razu znalazła z Czkawką wspólny język. Tym wspólnym językiem były smoki. Oni naprawdę woleli bardziej spędzać czas ze smokami niż z innymi ludźmi. Choć tutaj warto wiedzieć, że do tego związku nie doszło od razu. I w momencie, w którym obejmowali siebie, to ich reakcja wyglądała tak.
Oh, uh, uh, oh.
Uh, uh, what's, uh, so, so we're good now.
<clears throat> Good, good as new.
Ow!
Ciężko właściwie powiedzieć, kiedy doszło u nich do czegoś więcej niż przyjaźni, ale myślę, że miały wpływ na to dwa wydarzenia. Oba oczywiście wydarzyły się na końcu świata. Pierwsze z nich to kiedy zachorowała na plagę Odyna i Czkawka podał jej lekarstwo, które było śliną bawolenia. A drugie z nich to kiedy oślepła, co oznacza, że wtedy pokazał swoją troskę. W trakcie drugiego wydarzenia również próbował ją pocałować, co ona oczywiście wyczuła, ale jej to nie przeszkadzało i potem ich relacje się polepszyły. Ale wracamy do naszej teorii. Jak już mówiłem, Astrid nie była szczęśliwa i nawet zabijanie smoków nie sprawiało jej radości. Więc widzę, że Sączysmark nie miałby szans na to, aby ją uszczęśliwić. Teraz czas wrócić do odcinka Najczarniejsza Noc, w którym każdy z jeźdźców opowiada swoją historię, która pokazuje ich pragnienia. I tak, Mieczyk i Szpadka to dwójka rozrabiaków, których jedynym pragnieniem jest robienie psikusów innym osobom. Śledzik to spokojny gość, którego pragnieniem jest to, aby w wiosce był spokój, żadnych konfliktów oraz wzajemny szacunek. Sączysmark jest za to takim egoistycznym gościem, który uważa, że wszystko mu się należy, jednak on jest najgorszym ze smoczych jeźdźców. W sumie to jeden odcinek nawet pokazał, że on również podświadomie się tak czuje. Natomiast jego marzeniem jest to, aby wszyscy go uwielbiali. W sumie można go porównać do króla Juliana. Tutaj warto również wspomnieć o jego słabym punkcie, jakim jest jego ojciec, Sączy Ślin, którego on się po prostu bał i nie chciał robić czegoś, co było nie po jego myśli. Widać to w odcinku Festiwal Roztopów, w którym są zawody i startują w nich wszyscy. Czkawka, Astrid, Śledzik, Bliźniaki, Mieczyk i Szpadka oraz oczywiście Sączysmark. No i oczywiście w rozgrywkach fizycznych zawsze wygrywał Sączysmark, ale czasy się zmieniły i oprócz rozgrywek fizycznych są również rozgrywki na smokach. I jak można się domyślać, w rozgrywkach fizycznych to jasne, wygrał Sączysmark, ale w rozgrywkach na smokach to Czkawka był najlepszy i doszło do remisu. No i warto pamiętać, co Sączyślin powiedział do swojego syna, czyli masz wygrać te zawody, bo inaczej nie nazywaj się Jorgensonem. Więc można zauważyć, że Sączysmark po prostu czuł respekt do swojego ojca i bał się postąpić wbrew jego woli. Czkawka był inny, bardzo często działał inaczej niż chciał jego ojciec i nawet tego nie ukrywał. Ale wracając, w tym odcinku Sączysmark nie dość, że wygrał zawody fizyczne, to jeszcze chwalił się tym, jaki on jest niesamowity.
Stop now! Stop now!
A kiedy doszło do remisu, Czkawka zaczął zachowywać się w podobny sposób, a takie zachowanie nie podobało się Astrid. Dlatego ostatecznie oddał mu zwycięstwo. Więc sądząc po ostatnim punkcie, jestem przekonany, że nawet gdyby historia potoczyła się inaczej, to Sączysmark i tak nie miałby żadnych szans u Astrid. Zresztą można to zauważyć na początku filmu, kiedy on zwraca na siebie jej uwagę, zamiast skupić się na zabiciu smoka. Oczywiście to tylko teoria, daj znać, co sądzisz o tej sprawie.